Witajcie w naszej piwnicy.
Witamy, witamy. Jesteśmy w podziemiach mokotowskiej kamienicy. Miejsce tajne. Tutaj żeśmy zorganizowali studio.
Zaczęliśmy organizować, byłoby bardziej precyzyjnie tak powiedzieć.
No właśnie, bo wynieśliśmy z 5 worków gruzu, żwiru, jakichś kartonów.
Gruzu.
No i tu będziemy mieli naszą miejscówkę, będzie nasze studio. Parę dni temu żeśmy zakończyli przygotowanie projekt dla Patronite'a i na Patronite założyliśmy profil i tam porobiliśmy i progi, i cele, no po to, żeby nasze studio zacząć wyposażać, żebyśmy mogli dokończyć projekty naszego Navicoina, Golda, no wszystko to, co robimy w Narodowym Instytucie Studiów Strategicznych, w Twoim Smart City, bo jak wiecie, już od dłuższego czasu razem współpracujemy i te projekty ze sobą są komplementarne, kompatybilne i ta współpraca nam bardzo dobrze przenosi takie synergiczne elementy.
Tak. Tak, tak. Tak, jakoś to idzie nam z kopyta, nie?
No właśnie, ale prosimy o wsparcie od Państwa, bo bez Was nie będziemy mogli się rozwijać.
Ja tak powiem, tak się... O co w tym chodzi, że teraz w ten sposób się robi wszystkie startupy i projekty, że zaczyna się od budowania kontaktu z odbiorcą. Tak jak my na przykład mamy nietypowy produkt, bo produkt NISS-u to są głównie produkty intelektualne, to są opracowania, rekomendacje polityczno-gospodarcze.
Ale też i waluta społecznościowa, bo my chcemy stworzyć społeczność. Po to to robimy, żeby stworzyć jak najszerszą społeczność wolnych ludzi, posługujących się suwerennym środkiem transakcyjnym, którzy się między sobą wymieniają towarami, ale również i myślą.
Tak.
I myślą.
Tak, bo to jest takie, wydaje mi się, że to wymaga uporządkowania, bo Narodowy Instytut Studiów Strategicznych, prawda, tutaj to, od czego ty zaczynałeś parę lat temu, no to służy właśnie w przygotowaniu, opracowaniu strategii, ekspertyz dla, można powiedzieć, dla rządu.
Raportów.
Natomiast tutaj robimy coś zupełnie unikalnego i nowego, że jako think tank, jako instytut nie poprzestajemy tylko na tych ekspertyzach, tylko chcemy, że tak powiem, zrealizować to, co jest postulowane i w pewnym sensie sami organicznie zbudować to
Dokładnie, przenieść to na język praktycznego działania, prawda?
community. Tak.
Bo po co tworzymy tą społeczność? Żeby ona w praktyce właśnie posługiwała się tymi narzędziami, które tworzymy i zobaczyła, jak wielkie korzyści one im przynoszą. Bo my myślimy w kategoriach proobywatelskich.
Twoje Smart City, no po co jest robione? No po to, żeby właśnie mieszkańcom było coraz lepiej, żeby mogli posługiwać się takimi narzędziami, gdzie będą mogli odszukać inne osoby, które mają podobne zainteresowania, mogą się spotkać, zrobić razem projekt, tak żeby to życie było ciekawsze, milsze, pozwalało im się rozwijać.
Tak. Tylko właśnie widzisz, bo ja widzę, że to tak do końca nie idzie, że publikujemy naprawdę mądre rzeczy, my się możemy nawet nad nimi zachwycać, ale jak przychodzi do realizacji, tak, no to nie wiadomo, co jest właściwie sednem tych projektów, które właśnie są tak mocno intelektualnie przygotowane. I wydaje mi się, że właśnie, że brakującym elementem jest to, żeby przestać się tak rozróżniać, że my jesteśmy ekspertami, którzy mówią w studiu, gdzieś nagrywają mądre rzeczy i jakby liczymy, że samo gdzieś coś zacznie się dziać na bazie tego, tylko właściwie chcielibyśmy, żebyście wy jakby przyszli do nas, gdzieś do studio, czy żebyśmy się mogli spotkać w jakiejś sali, tak? Żebyśmy mogli się dotknąć i
No właśnie, na Patronite my takie cele żeśmy sobie wyznaczyli, że będziemy chcieli się bezpośrednio komunikować z państwem, bo żeśmy zdefiniowali, co w tym systemie, w którym obecnie funkcjonujemy, jest wadliwego, co nam przeszkadza żyć. Budujemy nowy system, taki, który właśnie wyeliminuje te wszystkie wady obecnego systemu, dla dodatkowe narzędzia, które umożliwią właśnie no, lepiej się rozwijać, lepiej żyć, lepiej tą naszą planetę zagospodarowywać, prawda?
tak, i w ogóle ja taką czuję potrzebę sprostowania też takiej właśnie sytuacji życiowej, materialnej, bo ludzie na przykład czytają na przykład Narodowy Instytut Studiów Strategicznych, no to każdy sobie może wyobraża, że to macie własne biurowce, setki tysięcy grantów rządowych i nie wiadomo jeszcze jakie układy, a wszyscy wiemy, że de facto to państwo to są gruzy albo w ogóle coś niebyłego, nie?
Znaczy Instytut nazywa się Narodowy, dlatego że służy obywatelom i że chce zrobić coś dobrego dla polskiego narodu. Natomiast nigdy żeśmy nie wzięli żadnego grantu
Aha.
rządowego, nigdy żadnego grantu ze środków unijnych. W ogóle w ten sposób nie finansujemy. Na początku było to po prostu tylko z odszkodowania, które dostałem za internowanie i za więzienie, które uznałem, że nie powinienem wydać nie wiem, na zapłacenie jakichś swoich długów czy pojechanie na Majorkę, tylko że muszę to wydać na cel społeczny i tak został powołany Narodowy Instytut Studiów Strategicznych.
Aha. Tak. Ja myślę, że ty i w ogóle eksperci jesteście bardzo niewygodnymi ludźmi dla systemu, dla tego całego establishmentu, tej sieci think tanków, różnych ciał doradczych, różnych ekonomistów, uniwersytetów wyższych.
Bo to prawidłowo nie działa.
No to trochę zadajecie pewien klin temu wszystkiemu.
My nie chcielibyśmy być, że tak powiem, niewygodni, wręcz odwrotnie.
Kłam.
Chcielibyśmy być takimi, którzy wspomagają tych, którzy są przy władzy. Tylko ta władza potrzebuje zupełnie czegoś innego. Ponieważ ona nie działa na rzecz narodu, nie działa na rzecz obywateli i są najemnikami korporacji, to my jesteśmy im do niczego nieprzydatni, demaskując właśnie to, w jaki sposób oni się zachowują.
Są najemnicy korporacji. Tak? Albo pokazując, że można inaczej, nie?
Dokładnie, bo ludzie myślą, że nie ma żadnej alternatywy. Tak samo jak w głosowaniu. Wybieramy mniejsze zło. No, najgorszy pomysł na wybory to jest wybierać mniejsze zło. Nie, trzeba na tych listach poszukać odpowiednich ich osób, nie w partiach establishmentowi i wreszcie spróbować to zmienić.
To jest to niesamowicie trudna sytuacja, wydaje się być wręcz beznadziejna, mówiąc brutalnie, ale trzeba chyba postawić właśnie w ten sposób sprawy, nie czarować się, że jest jakoś fantastycznie, prawda?
Bez zaangażowania nic nie zrobimy. Będzie w sobotę w Łodzi, mamy takie spotkanie, gdzie się przygotowuję i poproszono mnie o takie krótkie wystąpienie. Ja tam będę pokazywał niestety najpierw jak jest źle, bo pokazujemy oczywiście rozwiązania, ale przez te 30 lat można by nazwać, że został <clears throat> przeprowadzony na narodzie polskim taki holokaust porównywany do II wojny światowej, jeżeli chodzi o populację, która się zmniejszyła tak jak w stanie.
Mhm. Ale tak. 440 tysięcy osób rocznie ginie teraz.
Znaczy jest tak, że w ogóle przez ostatnie 30 lat 11 milionów nas ubyło, krótko mówiąc.
No, chce się płakać.
11 milionów to tyle, co w czasie II wojny światowej.
Mhm.
Podobnie jest w kwestii majątku, który żeśmy utracili. I świadomość społeczna jest na poziomie zerowym, że taki Holokaust się tutaj odbył na narodzie polskim.
Tak, wydaje mi się, że póki jest ta ciepła woda i prąd, to jednak Polak będzie żył w tym Matrixie, nie?
Tak. No tak, jeszcze mu się wydaje, że te 500 plus, które dostaje, no to mu ktoś to darowuje. Nie, nie, najpierw rząd zabiera 1000 złotych po to, żeby z tego 1000 ukradzionego nam niby dać nam 500 złotych. No i to jest, jeszcze dodatkowo się zadłuża w zagranicznych bankach. No.
No więc czekamy tutaj na Wenezuelę. Mamy już, my przynajmniej zaczynamy tutaj w piwnicy się szykować na przetrwanie. Jakoś może tu będziemy zapasy gromadzić. I
Będziemy nadawać stąd. Właśnie po to zrobiliśmy takie miejsce, żeby nadawać.
tak, radiostację podłączymy.
Żebyście dostęp do wolnego słowa mieli z piwnicy, ale wolne słowo przynajmniej.
Być może jakąś prądnicę trzeba będzie, tutaj będziemy zbierać na paliwo do prądnicy i może na jakichś falach krótkich <laughs> nadawać tutaj na Mokotowie, tak żeby Państwo mogli wolnego słowa zaznać.
No.
Może też jeszcze przez tego YouTube'a coś nam się uda przetransmitować, choć to bardzo niepewne też jest systemowe medium. I też będziemy robić zbiórkę, jak nam się uda, to na Patronite, jak nas nie wpuszczą, to jakoś inaczej.
Będziemy inaczej. No, chcemy zrobić portal transakcyjny, który umożliwi Państwu właśnie zakup ekologicznych towarów bez pośrednika, właśnie żeby pominąć te markety.
Tak.
No pewnie będziemy chcieli coś tutaj. Może pokażesz kamerą, jak wygląda to nasze piękne studio.
Tak, mogę Państwu pokazać, gdzie jesteśmy. Tak, może po kawałku.
No.
O.
Któreśmy troszeczkę
Tu jest,
odnowili.
tam jest kamera druga.
No. Bo pożyczona, bo na kamerę też zbieramy. Niestety jest pożyczona, bo na razie jeszcze nie mamy kamery.
Tak.
Ale myślę, że już niedługo. Dostaliśmy w prezencie wprawdzie taką szerokokątną 360, ale ona się nie nadaje do studia. Na takie konferencje będziemy ją używać, a tu do studia powinna być taka kamera przede wszystkim, którą będzie dobrze słychać, bo na to się Państwo najbardziej skarżycie.
Znaczy tutaj,
No i żeby było widać.
tu jest taki walor, że jest cicho, tak? My jesteśmy w piwnicy, możemy nawet tutaj obłożyć ściany, jakby jakieś było echo. Nikt nas tutaj nie niepokoi, nic nie jeździ, więc tutaj można spokojnie rozmawiać, montować nagrania. A też widzieliśmy studia innych telewizji, takich nawet bardziej znanych. I wcale tutaj aż takich dużych kompleksów nie mamy, organizując tutaj studia, a może nawet tutaj uda się, żeby to lepiej wyglądało. To zależy od państwa w zasadzie.
No będziemy tu zapraszać różnych ludzi. No to jak widzicie, stół teraz przykryty taką ceratą, bo był strasznie zniszczony.
Mhm.
No ale tam spróbujemy jakieś komputery właśnie do montażu postawić i mam nadzieję, że to zacznie hulać. No i że będziemy mogli nasze prace, nasz dorobek przekazywać Państwu właśnie w taki sposób.
Tak, komputery. Tak, no bo na razie do tej pory ile? Nasz kanał zgromadził już te, mamy 3-4 tysiące odbiorców, tak?
Nie, no bo jesteśmy blisko 4000 subskrypcji już jest na naszym kanale. No, filmów jest ze sto kilkadziesiąt, więc
Więc idzie to dosyć szybko. Widać, że jest, no państwo, że są zainteresowani tym.
będziemy to rozwijać. Warto, to jest precyzyjnie opisane na Patronite, bo tam zobaczycie Państwo, jakie mamy cele, jakie mamy plany i to jasno wynikać.
Mhm.
Chcemy porobić jeszcze takie specjalne cotygodniowe audycje informacyjne. Jedno się nazywa NaviTemat, a druga będzie się nazywać Nawi My, która będzie opowiadać, w jaki sposób właśnie możecie się Państwo posługiwać tym środkiem transakcyjnym, który rozdamy.
W jaki sposób on Wam właśnie pomaga w życiu, jak możecie się tym wymieniać, jak możecie korzystać z usług innych ludzi, jak możecie docierać do towarów. Będziemy zapraszać ludzi, którzy będą opowiadali, w jaki sposób to im zafunkcjonowało. No chcemy porobić kilka audycji takie, żebyście Państwo mieli jak największy pożytek z tej naszej działalności.
Tak, czy taką dobrą ekonomię etyczną chcemy wprowadzić. Będziemy nagradzać też, przekazywać Navicoiny za wsparcie.
Dokładnie tak. I również będziecie mogli Państwo sugerować tematy. Od pewnego progu nawet będziemy Państwa zapraszać tutaj do naszego studia, żeby ta nasza współpraca była rzeczywiście synergiczna. My też chcemy się od Państwa czegoś nauczyć i będziemy zapraszać również tutaj do studia, bo to też jest jedna z nagród, którą żeśmy na Patronite
Tak. Też my mamy zaproszenie, żeby 5 października odwiedzić Górzno, gdzie Darek Pudełko, znany nam z jednej Polski, nasz kolega, otwiera lokalną stację CW, Centrum Edukacyjne, bodajże Górzno, będzie.
zamieścili. Tak, jedziemy tam z kamerami, jesteśmy zaproszeni. Ja wprawdzie w tym samym dniu jestem właśnie w tej Łodzi na konferencji, ale już tak mówiłem, że prosto z tej konferencji właśnie wsiadam w pociąg i tam jedziemy. Ty chyba, Mateusz, będziesz wcześniej, prawda? Bo ja będę dopiero po 15, ale będziemy to filmować.
Tak, tak.
Nagramy też program z naszym kolegą, żeby opowiedział o tym Centrum Edukacji, jakie korzyści wy będziecie mogli z tego mieć, dlaczego to robi i tak dalej, i tak dalej.
Tak, to są jedyne wolne media teraz.
No tak.
<laughs> Małe kanały, jak taki lokalny sklepik z dobrym mięsem, z dobrym pieczywem naturalnym.
No.
Tak, tutaj
Ale to nam pozwala być zdrowym. No, to przenieśliśmy się do piwnicy. Być może jak uda nam się odzyskać suwerenność, niepodległość, to wyjdziemy na powierzchnię.
na razie jesteśmy w podziemiu, polityczna piwnica, polityczna awangarda.
Tak, NaviTY w piwnicy.
Polska jeszcze nie wyszła z podziemia.
<laughs>
Tak, no dajcie nam znać, co o tym wszystkim myślicie. My tu już podstawowo ogarnęliśmy, ale jeszcze naprawdę dużo do zrobienia. Potrzebujemy na przykład jakąś kanapę tutaj, żeby było bardziej tak sympatycznie, żeby można było zaprosić jakąś herbatę, nalać kawę, jeśli się tu spotkamy.
Też chętnie, jak ktoś chce nam tu pomóc poporządkować, to też serdecznie zapraszamy.
Tak, damy znać adres i będziemy się mogli spotkać razem, coś pogadać.
No, prosimy o subskrypcję, komentarze, odzywajcie się do nas, adresy, strony, są za nami, tam są telefony do nas, tam są maile do nas, więc skomunikować się z nami można bez problemu.
Tak, no więc na razie chyba tyle z piwnicy. Dziękuję, Wojtku.
Dziękuję, Mateusz.
Dziękujemy Państwu.
Dziękujemy za subskrypcję i życzymy miłego dnia.
Zapraszamy na Patronite'a i dziękujemy za całe dotychczas przekazane nam wsparcie od anonimowych darczyńców.
Bardzo dziękujemy.